Prowadzący T V Republika zrobił to dla Danuty Holeckiej. Zdobył się na piękny gest. Danuta Holecka przechodzi teraz bardzo trudny czas. Dziennikarka T V Republika straciła ukochanego syna, Jana Dunina Holeckiego. Współpracownicy ze stacji postanowili wesprzeć koleżankę w żałobie. Padły poruszające słowa. Jan Dunin-Holecki zmarł w wieku trzydziestu jeden lat. Był cenionym ortopedą i pracował między innymi w mazowieckim szpitalu Bródnowskim. Syn Danuty Holeckiej odszedł dziewiątego lipca, ale do tej pory nie podano do informacji publicznej przyczyny śmierci mężczyzny. piętnastego lipca, w poniedziałek, odbył się pogrzeb Jana Dunina Holeckiego w kościele pod wezwaniem Święty Kazimierza na warszawskim Mokotowie. Danuta Holecka mogła liczyć na wsparcie kolegów z pracy. Zdobyli się na piękny gest. Dziennikarka T V Republika z powodu śmierci syna nie pojawiła się w poniedziałek w pracy. Kropka. Na szczęście w trudnym dla kobiety czasie zastąpił ją współpracownik, prezenter telewizyjny, Jacek Sobala. piętnastego lipca został wyemitowany program informacyjny Dzisiaj. Pod koniec serwisu dziennikarz zwrócił się do Danuty Holeckiej w imieniu wszystkich współpracowników T V Republika. Proszę Państwa, prawda jest taka, że niby robimy ten dziennik, ale myślami, podobnie jak Państwo, jesteśmy z Tobą, Danusiu, powiedział Jacek Sobala, który zastąpił Danutę Holecką w głównym wydaniu programu informacyjnego. Danuta Holecka przez lata skrzętnie ukrywała przed mediami szczegóły życia prywatnego. Prezenterka telewizyjna nigdy nie była specjalnie wylewna w wywiadach i starała się nie afiszować swoim życiem prywatnym. O dziennikarce wiadomo tylko tyle, że jest żoną Krzysztofa Dunina Holeckiego, którego pierwszy raz poznała jeszcze za czasów studiów ekonomicznych w Warszawskiej Szkole Głównej Handlowej. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku na świat przyszli synowie pary, Julian i Stefan. Julian był młodszy od Stefana o dwie minuty. Obaj ukończyli medycynę i rozwijali się w tym kierunku. Julian Dunin-Holecki był uwielbianym przez pacjentów lekarzem ortopedą. Pracował w szpitalu Bródnowskim w Warszawie. Zmarł na początku lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.